Zobacz teraz, no patrzę. Ty kurwa, wytyfy! Nie! O chuj tu chodzi, widzowie. Czyżby to była gra miejska? A tu zimny dres przeszedł. Widzicie, jak wygląda ten skurwiel?
Kojotew zdonatował dwa dolary.
Jeźdź na Praską, ja tam mieszkam.
Szalon ja dymy.
Ale ogólnie rzecz biorąc, Insta Stories, to, które wrzucił Zaturej, przedstawia gościa w stroju zakonnicy z jakąś białą maską na głowie i w ręce trzymający krzyż, stojący na ulicy Praskiej, czyli dokładnie tam, gdzie mieszkam. To nie było tu? Bo nie wiem, w którym to miejscu było. Ty, kurwa, nie. Ty, widzowie. Ja zamykam może co ja. Wytłumaczy mi ktoś, o chuj tu chodzi. Chłop zapierdala ulicą i to jawnie. Gdzie on polazł? Ja myślę, że ja coś pod domem będę miał? Ty, on ulicą idzie dalej. To Zozo? Wybrałem złą... A, poczekaj, bo najpierw jest... Wybrałeś złą godzinę? Praska. Że o złej godzinie przy... przyzywałem duchy. Myślę, że pod ten znak... Może ja tam pójdę, co? Po prostu z buta. Bo to jest niedaleko, ja pójdę tam z buta. To był ten znak. Ze śmietnikiem.
Myślę, że to może, może być jakiś bardzo schowany znak?
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
Mors imminent?
Dnialkę zdonatował dwa dolary.
Śmierć jest nieuchronna?
Dawaj fikolek, bo się wkurwie tako kaska ze free, a ty odmawiasz.
Miałkę, dzięki za dwa dolarki. No nie będę robił fikołka na środku drogi, bo dostanę bana na Twitchu. Za idiotyczne zachowanie i spowodowanie niebezpieczeństwa. Biały podkład jeszcze, racja w sumie, żeby bardziej rzucało się w oczy. Nie, czuć świeżą farbę, widzowie. Może chodzi o ulicę Praską trzy? Podejrzany jest ten chłop, nie? Taki... Co on robi? O trzeciej w nocy na rowerze. Wyrzucił kartkę? Gdzie widziałeś, żeby wyrzucił kartkę? Na I G widać tą trójkę. Nie, bo wydaje mi się, że... Poczekaj, jeżeli... No nie, no czuję zapach farby, więc to musi, musiało zostać namalowane. Zobacz do kosza. <laughs> Wejdź do śmietnika i siedź w nim do trzeciej. Story? Ty, jest coś nowego. Idź za mną. Follow me. Bo nie chodzi o...
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
On, ona poszła w tamtym kierunku, nie?
Dnialkę zdonatował dwa dolary. No dobra, szuras, masz jeszcze parę minut, wez chociaż na chodniku tego fikolka albo jeszcze radio wyciągnę z sejaka.
Dzięki za dwa dolary, liniałkę. Za rowerem? A gdzie rower pojechał? W sumie w tym samym kierunku, w którym... Nie, no nie mówcie, że ten rowerzysta też był od nich. Iść pod ten znak? A czekaj, chciałbym zobaczyć, czy tutaj nie ma nic. Czy tutaj nie ma czegoś. To było na tej wysokości. Nie wiem, kurwa, niemożliwe to jest, że losowo zatrzymał się tutaj samochód. Tutaj, w tym miejscu. Nikt nie wysiadł, drzwi trzasnęły. Nie jest to możliwe, że losowo zatrzymał się tu samochód, nikt się nie zatrzymał. Co się kurwa wydarzyło? Za rowerem było iść? A rowerzysta pojechał gdzieś tutaj.
A jak ktoś to jest w pelerynie, pelerynie niewidce? Ta trójka na znaku jest nawet na Google. A. A jak to właśnie była próba wy... wy... Jakby też mi się, też mi to przeszło przez głowę, że to była próba wyłow- wybawienia mnie, wiesz, wywabienia mnie od domu, żebym odszedł i żeby coś zostawili mi na seju. O kurwa, jest! Patrzcie. Mój paragon z McDonalda. Wypadł mi z kieszeni. Już wiem czemu, nie, jakby dobrze dedukowałem, że follow me dotyczyło zakonnicy e, i rzeczywiście szedłem na początku po tej samej stronie co zakonnica, ale nie chodziło o to, żeby iść po tej samej stronie, tylko chodziło o to, żeby iść środkiem jezdni. A tego nie chciałem zrobić z tego względu, że no, łamanie prawa na Twitchu sprawia, że niezbyt przychylnie na ciebie patrzą. Ale jest na to pewien myk. <clears throat> Co tu jest napisane? Date? A tu? Jest ktoś w stanie to odcyfrować? Czekaj, na telefonie to lepiej widać. Wait. Wait. Wait date. A tu? X? D? D X. To musi coś znaczyć. To jest na pewno D? A to nie jest... To na szybko było robione, mam takie wrażenie, że sposób pisania tego sprawia, że na pewno jest wait. No, to T wygląda tak, jakby kurwa coś miało jechać. A tu coś jeszcze jest. Zobacz kartkę, czekaj. Chcę sobie to nagrać, tak żeby przeanalizować to później. To jest jakaś lambda? No właśnie to jak lambda wygląda, tak szczerze. A to, a to fi, a to jest fi, mam takie wrażenie. Nie macie wrażenia, że to jest fi? Lambda i fi. Wait for date?
No, zobacz tę kartkę. Kurwa. Taśma sprawia, że odchodzi papier. Dobra, bo wait for date. Wait date. You... To jest U? Rozumiem, że to jest data, w której coś się wydarzy, to na pewno. Now I invite you. A you invite me. Now I invite you. W sensie, że wzywałem, wzywałem demona, a teraz on mnie wzywa. dwudziestego czerwca. Zozol? Myślisz, że Zozol mnie nawiedzi? A, i że na cmentarzu to jest. Że tam mamy się spotkać, tam gdzie odbyły się dzisiaj rytuały z tabliczką o chuja. Czy Jan Paweł... Myślisz, że to Jan Paweł drugi czy Michael Jackson mnie wzywa? D X to odwrotność do X D, czyli nie będzie ci do śmiechu. <laughs> Ciekawa teoria akurat. <laughs> Jest to <laughs> interesująca teza postawiona przez użytkownika czatu. D X dwa to szampon przeciw wypadaniu włosów dla mężczyzn. Kurwa, to może po prostu ja współpracę jakąś właśnie otrzymałem w ciekawy sposób. Właśnie propozycję współpracy. Ja uciekam. Dziękuję wam bardzo i dobrej nocki wam życzę. Do zobaczenia jutro wieczorem. Pa, pa.